Ban.
No. Czekajcie. O! Oła! Prawie zginęłam. Można mówić N-wordy? Można, ale... ale...
Trzeba nawet, nawet trzeba, ale to na Discordzie.
No za pierwszym razem w, trafić w jedną dziurę było naprawdę ciężko.
Słodziaczkowo U W, albo tak męsko ara ara, albo zrobić tak niebezpiecznie takie grrr. I wysyłam ci tysiąc dolarów.
Uuu, uuu. No.
You can choose, my mate, you can choose, you have free, free
Dobrze.
Co ty robisz?
option.
<laughs> A myślisz mi to tysiąc?
Co ty robisz, kurwa, Loka?
U W słodziakowe, grr Niebezpieczne, albo ara ara bardzo me...
No było. Ale było.
Nie było nic, ja nie słyszałam.
No robiłem U W.
Masz dziesięć sekund, jeżeli nie, to ta kasa przepada i, i nie ma.
Upadek człowieka.
Zamknij mordę, Charlie. To będzie ten tysiak, czy nie?
Och, kocham upadać. Ej, już ci wysyłam słońce, Logan, wysyłam ci.
Będzie, będzie czy nie będzie?
Czekaj, to, czekaj, Czekaj.
Dobrze, masz mój numer konta?
A, a nie podłączyłeś tego?
Kurwa. Jak tego zaznaczę, no to będzie git. No to będzie git, to się do mnie nie spierdoli, ale jak dam w prawo, to jak pewnie obejrzy tego klipa, to mi każe wypierdalać do pastora i na mechaniku zapierdalać i, i do fabułek ustawionych idź. Kurwa. Content będzie na prawo? Ja pierdolę. Mm, zaznaczę dwóch. Da się dwóch zaznaczyć? Nie no dobra, Grandy, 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 Grandy szef, Grandy szef.
Jak myślisz, skąd nazwa Łazienki Królewskie? Że kiedyś tam się załatwiali królowie, nie? Tak czy co? Szlachta tam strała.
Którego labubu zabierasz ze sobą na Pyrkon? Ja zabieram tak. Już ci pokazuję.
Dla siebie tylko? No to malutką.
Gold, gold, gold. Gold, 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 gold.
Gold, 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 gold.
Nie będzie. Proszę. Proszę.
Zajebali mi dwa łomy i mi nie oddali.
Proszę.
Złodzieja.
tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt koła! pięćdziesiąt koła! Wygrałem pięćdziesiąt koła!
No co ty pierdolisz?
Czaisz?
Że ten śmieć kurwa wygrał siedemdziesiąt pięć tysięcy, a ja przejebałem kurwa tyle i nic nie wygrałem. Nie wygrałem nawet więcej niż pięć koła.
Jest cisza wyborcza. Wypada.
Okej, to będę ciszej mówił. Charlesa Espresso, może zagłosujesz.
Dobra, dobra.
Ej, ale... Kurwiska jeba. Jebać was kurwy! Spierdalam stąd.
Jak to się z, z biegu się rzucało?
Plus W. No, o kurwa.
Kurwa, ale mnie strąbał. Jak plus W?
Jump throw, jump throw plus W. Musisz tak tylko dziabnąć tu.
O.
Pushing short.
Podleć tu.
Konkurs na basenie, coś takiego. No i ja byłam tą osobą, która prowadziła ten odcinek.
Kochani, witam was bardzo serdecznie w naszym odcinku, w którym...
Ja, ja myślę, że to jest pokazana streamerka versus youtuberka. To jest
ten odcinek.
No.
Kochani, witam was bardzo serdecznie w naszym odcinku, w którym trzech uczestników będzie walczyć. Także zaczynajmy.
Ale to też lubię.
To szybciej trzeba, to od, od jedną trzecią musisz tego powiedzieć.
A.
Od razu tak, dziesięć sekund. Witajcie w nowym odcinku, mamy trzech uczestników, jesteśmy na basenie.
Mi przychodzi taka jedna rzecz, którą Maja by mogła nagrać. Ona by po prostu nagrała to w stroju kąpielowym, co nie? I ona by robiła tylko tak.
<laughs> Dobra, nie. Ja nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jak... To jest jakieś niepoważne. Niepoważne.
Shitcam i taki słup jak w Meksyku, ej. To powinien być Meksyk. Czy to jest słup? Nie. O kurde. To jest Meksyk, nie? To jest Meksyk. To jest Meksyk. Nie no, to jest meksykańska flaga. <laughs> O kurde. Nie patrzę na czat, nie patrzę na czat. Jedziemy po lewej? Nie, bo to jest... To jest lewa strona, oni jadą po lewej. Jedziemy po lewej? No nie, to jest koniec, szczerze, tej rundy. Nie wiem, gdzie jesteśmy. Jedziemy po lewej. Mamy shitcam, daje Indię. Nie wiem. No jedziemy po lewej, no w Meksyku nie jeździ się po lewej. Wow. <laughs> Wow, cieszę się. Cieszę się, że tutaj... Yy...
Eee, restart. Siemano, co tam? O kurwa! Co to jest? Ja pierdolę, jaki wstyd! Co to jest, kurwa? Ja, ja zarabiam tyle pieniędzy? Dobra, przepraszam, kurwa. Nie, więcej nic nie... Dobra, nieważne. Ja pierdolę.
Jezus Maria, jaki brzydal! Boże!
Jak idzie Chineczce? Co? A czemu nie Mel?
A może się ruszać.
D. Niemcy.
Wal od razu Niemcy. On też wie, że Niemcy, nie ma co. Jak znajdzie miasto, trochę na środku nie ma miast, więc trochę lipa. Mógłbym sobie szukać na przykład, o, Frankfurt.
Frankfurt.
I dać Frankfurt, ale...
okay.
Ale on...
Czyli źle wdało... A nie. Ej, chatki z gówna, dobra, Afryka jednak.
Gdzie ty lecisz?
Ona na, na pałę leci.
<laughs> Ale nie przez
Ja jako mięso armatnie lecę, bo ja mam takie lagi, że i tak...
Ty, a mięso armatnie na B idą.
Serię.
O kurwa, mam kawę wszędzie, ja pierdolę. Ja dupię. Kawa w fotelu, kawa w fotelu. Tylko nie to. Ja pierdolę. Kurwa. Nie, nie, tylko nie fotel. Tylko nie mój nowy fotel. Kurwa. Jak wyczyścić fotel z kawy? Chuj tam w to, że jestem cała... Jak wyczyścić fotel z kna? Jak wyczyścić fotel z kawy? Jak wyczyścić kawę z fotela, widzowie? Jak z... Wyciskam tą kawę z tego fotela. Jebie kawą.
Tak moim zdaniem. A Kacper z Kacprem to w ogóle dotykający się co chwilę po twarzy im, no cześć. I'm done. Nie? C S K lubisz? Nie umiem grać w C S A i nie grałam nigdy nawet, ale może się nauczę niedługo, bo, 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 bo mnie namawiają. Co to za historia z samolociarzem? No, pewien samolociarz ostatnio dostał ode mnie kosza. Nieważne. Nie wiem, o czym mówisz, ale małpa to też był niezły.
Jakbyśmy... Ej, uważaj, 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 uważaj.
No, szansa była.
Tak, wawa, wawa. Eee, <laughs> eee, eee.
Mogę być tym, kim chcę. Mogę nawet sobie śmierdzić lekko.
Ej, dobra, to możesz być kim chcesz i wybrałeś być kurwa bronią biologiczną na dwóch nogach, no ty jesteś jakiś chory.
Dobra, rozpierdolę cię zaraz, kurwo jebana. <laughs> Jebana kurwa. No i widzicie, Grandy ze mnie zrobił brudasa.
Ej, ile my już kasetek zrobiliśmy? <laughs> Cztery.
Dobra, drugi raz jeszcze, druga próba.
No mówię, że jakby mnie wpierdoliła, to bym się przewróciła trzy razy w lufcie.
Czy wejdzie telefon pod brzuch? Nie.
Pojedziesz może do niego na bootcamp? Yy, no, proponował mi, żebym przyjechała. I też właśnie go wtedy zrizowałam. Powiedziałam, że tak, że przyjadę do niego na bootcamp i zamkniemy się w erce Mordekaisera. I on powiedział, że mi zrobi W Urgota. I powiedział też, że mi zrobi E Urgota, a potem W Urgota. A ja powiedziałam, że mu zrobię yy, Q Tamkencza. A on powiedział, że mi zrobi Ergenami. I tak gadaliśmy, taka gadka była. Taka gadka między nami. Aha, po polsku? No, seks. Ogólnie mówiąc. Oto ja. Chodzi o seks.
O, pa, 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 auto prawo, auto prawo.
Widzę, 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 widzę.
Jest, no. Zbiera, zbiera grzyba, chłop.
Dobra, Zbieram, już hamuj, już hamuj, teraz tu, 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 tu.
Gdzie, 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 tu?
Zbieram.
Patrz, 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 patrz,
E.
O kurwa, nie wyhamuję!
Nie, nie!
O kurwa,
O kurwa, nie wyhamuję!
Kurwa, nie!
Kurwa.
Ej, stój wsteczny, kurwa!
No wsteczny, Dobra, to Nie,
ja klikam! Wysiadłem! Wysiadłem!
No, jest po nas, Na razie, trzymajcie się.
no my nie leżymy.
Ja pierdolę, no nie, no
Na cztery, na cztery, proszę!
Siemanko, miło było poznać, nie?
Na cztery!
G P S, chuja!
Jest, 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 jest! Jest! Uuu. Jest! Kurwa, ciepło mi się zrobiło!
Koszulek, no koszulek sprzedaliśmy, yy, koszulek sprzedaliśmy za, yy, w sensie łączna kwota, która poszła w sklepie Send More Send, to jest pięćdziesiąt tysięcy, z czego połowa idzie do mnie. No to kurwa, to jest dobra, dobre, to jest dobre, to jest, to jest dobre, nie? Uważam. Uważam, że jest to duży sukces. Nie wiem, czy jakakolwiek drużyna sprzedała tyle koszulek w historii polskiego sportu. Jeśli mam być cztery. Więc jestem całkiem, całkiem dumny z tego, jak to się potoczyło.
Może się postarałem. Panie prezydencie. Kurwa! Nie! Panie prezydencie.
Masz to?
No, no nie, bo ja, nie, za duża prędkość, bo ja go nie czuję tego autobusu jeszcze, go pierwszy raz prowadzę. I <laughs> nie widziałem, znaczy mam to, ujęcie mam, tylko ja chciałem skoczyć stamtąd, nieważne, pakuję pana prezydenta, przepraszam.
Gucio nie ma Sigma. No to dobra, jak dobra. No dobra, to i dobra, no to stream na Gucia. Wracam za trzy godziny.
Jest adwokacką może dzisiaj, czy nie?
Nie, nie Warszawy, nie, nie To tylko taki zbieg okoliczności po prostu jest. Serio. Serio. <laughs> No nie piszcie tak, tak. Naprawdę to jest zbieg okoliczności. I to już drugi. <laughs> Kiedyś też był taki zbieg okoliczności. Mm, że akurat on był na steku i ja też byłam na steku.
Dobra, to dzięki.
Czy wy próbujecie mnie rozproszyć tylko po to, żebym, żebym jeszcze dłużej to oglądała? Mm. Dziękuję bardzo, Bocikec, za subika z Prima. Ale ty możesz sobie leżeć. A potem będziecie mówić, że oglądam tak długo.
Proszę cię, nie żyj się.
Sorry.
Znalazłem! Znalazłem, kurwa! Kurwa! Nie! Ja pierdolę! Ja! Wow! Wow! O kurwa! O Boże! Nie! Nie wierzę w to! Nie! Nie wierzę w to! Nie! Boże!
No, no i bardzo ładnie. No i ja się cieszę.
Oj, Nohal, Nohal napisał tak, mefedron w nosie i chuj.
No to... Co?
Kurwa, jebany fotel.
tak W niedzielę, no.
No.
Podwieczorek. Nie, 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 nie.
Każdy inną kolację
Odkładam te, te karty. Kurwa.
Ale dywan niesiesz na to biurko.
Co?
Ale dywan na to biurko kładziesz.
No duże to jest. Ale tak to jest największe.
Dywan. Na ścianę to powieś.
No.
Ścianę dywan.
Ej, ale to nie jest głupie akurat. To co jutro W L K na siedem siedem? Chyba postaram się zdać tą W L K.
Ej, w tym szocie chodzi tylko o cycki.
Ja się boję, bo ja Rzeczy.
Właśnie sobie zdałem sprawę z tego. Ten shot naprawdę trwa minutę i chodzi w nim tylko o cycki.
O, super, Gorbi. To pozdrawiamy całą twoją rodzinkę.
Ja tylko roleplay gram.
O, no
Chyba, ja nie.
Dobra, patrzę na mojego aima. O kurde. Zostaw. Ty, ja jestem dobra w Fortnite akurat. Pamiętajcie, jak gram kiedyś w turniej. A dostaję za to hajs? Ja dostaję za to hajs? Babcia, a wiesz, że możesz trzymać przycisk bez znaczenia jak szybko. Chwila, co? Czy ja mogłam trzymać po prostu przycisk i to i tak by się uderzało?
No dobra, tego...
Do garów?
Ale frajer widzowie, kurwa mać!
Przecież jestem kurwa w kuchni, o chuj ci chodzi. Debilu.
A kurwa mać! Oblałem się! Ja pierdolę! Cały jestem mokry, cała szklanka z fantą. Ja pierdolę, chuj. Kurwa mać. A.
To jest moja papuszka. Jedna z wielu.
Kurwa, takiej nimułence to bym dała sobie usiąść na twarz, proszę cię.
Przestać jeść fast foody. Chcę schudnąć, widzowie, wiecie? Jestem teraz na masie. Wiecie, jak mi Daisy powiedziała, że wyglądam grubo, to mi teraz przykro i teraz nie będę nic jadła.
Jest tak, zderzenie z rzeczywistością jest, tak. Y, jeszcze jakimś tam planem było założenie szkoły językowej. Y, ale to też jest tak, taka branża, której już jest bardzo dużo i, i nie wiem, nie wiem, no może zostanę nauczycielką, najwyżej się zajebie w G T R P.
Jest kur... jest kot, co? Patrzcie, jaki kurwa ten! Jaka kurwa łapa! Przecież ja bym was kurwa jednym hitem bym was kurwa zgasił. Bociany. O kurwa, jaki kot! Ty, no nie, no to, kurwa, no zobacz to, gościu! Jest kot w chuj!
Ledwo chodzi, a już idzie, kurwa. Skurwysyn.
Smacznego, a przepraszam cię bardzo. Co ty się tak na mnie dziwnie spojrzałeś, jak przechodziłeś tędy?
Chciałem ci pomóc, a ci było dupa widać.
A, no to było mi powiedzieć, że tego. Dasz radę mi coś pomóc, a ewentualnie kupić coś do jedzenia?
Nie mam pieniędzy.
Czy tak nie
Jak nie zjem, to może ci dam.
Okej. A co to jest, że tak spytam?
No, no.
Co?
Jedzenie czy kamerka? Dobra, wypierdalaj, bo ja jem.
A, okej.
No.
Herbaty. Ja przywiozłem swoje herbaty z domu.
To są moje herbaty. Tu są moje herbaty. Rozumiesz? Herbaty. O kurwa. Ja przywiozłem tyle herbat.
No ja bym chciała, żeby mnie nauczył. Bardzo bym chciała. <laughs> No ale jestem jeszcze, muszę się takich podstaw nauczyć, żeby... Mhm. Uhu.
Opierdalam im grzybulce im opierdalam.
Dobra, no jadę.
Ten nie chce, ten też nie chce. Nie, nie, proszę cię! Proszę cię! Nie, poddam się! Poddam się! Kurwa! Klipa! Kurwa mać! Nie, nie, nie! Nie do mnie, nie do mnie! Klipa! Spierdalamy! Jedź! Pies tam biegnie, pies po drodze biegnie po lewej, patrz!
Ej, tu też jest wojna gangów w samym getcie!
Co tu się kurwa dzieje? Pies nawet uciekł! Tata wyciągnął! Nie bij go, nie bij go, bo zaczął strzelać! Klipa! Debilu! Oni do siebie prują, pa! Rozpęta... Rozpętałeś kurwa wojnę gangów, gościu!
Ja to ty kurwa, on...
Patrz, ile ich biegnie!
I po co się dzieje?
Co tu kurwa? Report. Witam, R D M tutaj się dzieje.
Patrz, mamy...